Kochani, kolejnego gościa mamy.
Witam wszystkich.
Doktor, doktor Hubert Czerniak. Co cię tu sprowadza?
Miło mi. No, słowo prawdy.
A, a poza tym?
Wszystko, co jest w Sejmie, to się nie nadaje do niczego. To są od okrągło stołowe, a jak od okrągło stołowe, czyli umacz, umoczeni wszyscy są w śmierć popiełuszki, a jeżeli coś się zaczyna od zła, nic dobrego z tego nie wyrośnie.
Czyli zaczynamy od dobrej strony. Powiedz mi, ponieważ no, jesteś z wykształcenia, z zawodu lekarzem. Ja tak, był panel tutaj, czy będzie panel o zdrowiu? Sądzę, że, że będziesz na sali tam.
Na sali na pewno będę.
Tak, szkoda, że nie, nie jako wykładowca, tak.
Wykładowca. No jakoś tak. I tak jest wielu ludzi mądrych, którzy mają naprawdę dużo do powiedzenia. Jest Polskie Stowarzyszenie Niezależnych Lekarzy i Naukowców.
Powie...
Będzie doktor Sienkiewicz, chociaż powinna być profesor Sienkiewicz.
Prawda?
Ja uważam, że jej wiedza i oddanie dla dobra zdrowia Polaków powinno już być markerem tego, że ktoś zasłużył na tytuł. Bo to, że ktoś tam napisał jakieś papiery, które jak się przełożyły na yy, zdrowotność społeczeństwa. Tyle tych profesorów, a nic się nie przekłada na zdrowotność. Więc to te wszystkie prace można, wiesz, gdzie wyrzucić? No.
Wiem, wiem.
No.
Natomiast wiesz, też mnie interesuje sprawa tego, że w zasadzie od, od trzech dekad chyba, tak na dobrą sprawę, jak, jak się skończyła komuna u nas, służba zdrowia jest stopniowo prywatyzowana i w zasadzie w tej chwili to już w zasadzie dotarło do ściany, czyli likwidacja, likwidacja yy, izb, yy, porodówek i no.
No to już jest...
W zasadzie nic ze, ze szpitali nie zostało.
Ale powiem, że nie ma tego złego. Dzięki temu, że nie ma miejsca na porodówki, możemy otworzyć ludziom oczy. Macie do wyboru albo w tym dziadowskim systemie Narodowego Funduszu, gdzie będziecie rodzić na, iz- na izbach przyjęć, gdzieś tam w korytarzach, albo porody lotosowe w domu. I my już wiele porodów lotosowych żeśmy mieli, prawda? Ile um, wykładów na ten temat. Są pięknie urodzone dzieci w domu. Łożysko czeka ze trzy dni w ziołach i dopiero jak samo odpada, dziecko ma trzydzieści procent komórek macierzystych więcej. Automatycznie staje się zdrowsze. Dla trzy i pół kilogramowego dziecka ta ilość to jest bardzo dużo.
Automatycznie nie jesteś obciążony różnymi procedurami medycznymi, które okaleczają dzieci z racji zarządzeń Narodowego Funduszu.
No kiedyś na ten temat prywatnie rozmawialiśmy, tak.
Tak. I to jest, yy, uważam, że to jest nawet dobra myśl, bo te dzieci urodzone lotosowo, które nie są uszkodzone przez procedury medyczne, słuchaj, żadne wiotkie spastyczne, wiotkospastyczne jakieś dysleksji, dysgrafii nie zobaczysz, cukrzyc nie ma. Te dzieci praktycznie nie chorują. Choru- One są po prostu zdrowe.
Są zdrowe. Słuchaj, jak dotrzeć do, do młodych matek, żeby właśnie w ten sposób rodziły, żeby nie, nie, niekoniecznie na siłę pchały się do, do porodówek.
Yy, myślę, że jeżeli Grzegorz i jego ludzie wygrają, to głos rozsądku. Wystarczy, że dopuszczą nas do telewizji, gdzie miliony ludzi nas będą mogły obejrzeć, bo jeżeli my mówimy coś na naszych kanałach mądrego, to automatycznie jest ban. Ostatnio mnie nawiedził shadow ban, że z tego, co żeśmy przeanalizowali, tylko trzynaście tysięcy z naszych trzystu pięćdziesięciu tysięcy subskrybentów dostały informację, że na ważne tematy był nowy film. Ale jeżeli wejdziesz wtedy do głównego medium, które będziemy mieli dostęp wtedy wykorzystać, nagle się okaże, że ludzie zaczną brać witaminy, zmienią dietę. W styczniu, szóstego chyba stycznia, zostało ogłoszone nowa piramida żywieniowa w Stanach. Jaka nowa? My o tym mówimy od dziesięciu lat. Czyli oni potwierdzili to, co my mówimy od dziesięciu lat, czyli że na uczelniach mówi się brednie, albo no nie będziemy mocniej o tym mówić, ale mówi się mało prawdziwe rzeczy, gdzie podstawą jest żywienia są węglowodany, prozapalne, pronowotworowe i pro wszystko, a my mówimy podstawą są tłuszcze. W pięćdziesięciu procentach co najmniej zwierzęce. Wyobraź sobie, mówią, że tłuszcze zwierzęce są nasycone. Zaraz, zaraz. Jeżeli smalec ma pięćdziesiąt procent nienasyconych tłuszczy, to to nie są tylko nasycone, są też nienasycone.
A z nienasyconymi organizm, jeżeli nie są w ilościach nadmiernych, sobie radzi.
Tak, ale jak są nienasycone omega trzy same, to organizm tego nie wykorzysta biologicznie. A efekt biologiczny jest dopiero w towarzystwie omega sześć. A jak masz omega sześć, w ogóle to są preferowane przez przyrodę, bo tak, tak organizmy nasze człowieka przetrzymują energię. A omega dziewięć są znowu niezbędne do stworzenia kompleksu G C M A F, czyli yy, na białku G C oparty makrofag activated factor, czyli coś, co odpowiada za naszą odbronność. I jak my to damy ludziom, jak damy dobre żarełko tłuste, trochę mięska, nie zero przecinek siedem na kilogram, a około półtora grama na kilogram, nawet do dwóch, jak facet ciężko pracuje, Strongmeni jeszcze więcej biorą, a trochę węglowodanów, no tyle co kot napłakał.
No dobrze, ale skąd weźmiesz to, to dobre, fajne mięsko?
No byle nie z Mercosuru, bo tam już jest sama trucizna.
To tak.
Nie, nic gorszego chyba nas nie spotka. Ale a, ostatnio m, ciekawą rozmowę przeprowadziłem. Gość ma bydło takie rogate, szerokie i chcieli dwa uboje w miesiącu robić. Walczy już drugi rok i nie można takich ubojni zrobić. W Szwajcarii na jednej wsi pięć takich ubojni. Dlaczego Polska nie może mieć? Kto niszczy polską gospodarkę? Rządy. Rządy polskojęzyczne. Więc teraz, jeżeli mądrych ludzi się wprowadzi do Sejmu, wystarczy, że wywalimy tą zależność unijną, bo tam, wiesz, z Unii to same brednie płyną. Jeżeli uwolnimy energię, wiesz, gdzie jest najwięcej energii marnowanej? Na śmietniku.
Dlaczego?
Dlaczego? <clears throat> Polacy opracowali piec centralnego. Cent. Co spalał? Opony, wszystko co, śmieć, jaki miałeś. Tylko temperatura spalania tysiąc trzysta stopni. Wszystko idzie na dwutlenek węgla i wodę. Koniec, nic więcej. Czujnik sprawdzali, strażak siedział na dachu i kiedy zaczniesz spalać? A on już od pół godziny palił opony. Rozumiesz? Czyli jeżeli chcemy mieć dobrą, y, tanią energię, to trzeba wykorzystać to, co jest wyrzucane.
Rozumiem, tak.
Y, byłem w Wiedniu parę lat temu, w środku miasta, fajny budynek pomalowany, a oni mi mówią, to jest spalarnia śmieci. Z tego ogrzewają wodę dla miasta. Nic nie czuć.
Wiesz, ja akurat znam temat spalarni w Wiedniu. To jest uznana za najczystszą spalarnię w Europie.
A, to zna, czyli wiesz, o co chodzi.
Tylko wiem, o co chodzi, tylko że, że to, co zostaje, czyli frakcja stała, jest wywożona na przykład do Czech i tam utylizowana gdzieś tam w kopalniach.
Dobrze. A teraz, jaką temperaturę uzyskujemy? Jak dasz temperaturę tysiąc trzysta stopni, to palisz, stal się topi już. Więc jesteśmy w stanie najcięższe rzeczy, oponę, na molekuły rozbijamy.
Znaczy rozpad, rozpad molekularny następuje, tak.
Więc tylko problem dać polskim mm, wynalazcom wolną rękę i nie blokować ich.
Wynalazcom możliwość uruchomienia tego, tak.
Żeby nie było, że tak jak z, z zamówieniem na te, te pociągi szybkie, ponieważ nasz jest do tam chyba dwieście pięćdziesiąt na godzinę, no nie, to musi być do trzystu pięćdziesięciu, żeby Niemcy mogli wygrać, żeby nie dyskwalifikować naszych y, odkrywców, wynalazców y, w przetargu.
Producentów, rzemieślników, nie tylko przemysłowców do, i, i e,
Tak. Naturalnie. Mamy bardzo dużo polskich, y, bardzo zdolnych ludzi, którzy mają łeb i potrafią wiele rzeczy zrobić. Na przykład, y, gdzie myśmy y, ten piec, co spaliny idą jeszcze raz do dołu i podgrzewają.
Gdzie, gdzie, gdzieś jest też taki polski wynalazca, piec, który z, o trzydzieści procent więcej energii y, daje, bo węgiel i czy ten miał jest podgrzewany jeszcze przed spaleniem, czyli mhm. powtórne wykorzystanie spalin.
Czyli osuszany po prostu, bo mokry, mokry węgiel pali się gorzej rzeczywiście.
Osuszanie. No zgadza się, a jak podgrzejesz, masz większą reakcję początkową, wyższą temperaturę, czyli wszystko o temperaturę. Dajesz wymuszony jakiś, nawet gaz, nawet spalaj gaz, dopalaj gazem, ale jak zrobisz, tak zrobisz.
Obiekt.
tysiąc trzysta stopni, zobaczysz, co się stanie.
No, ale węgiel zabroniony i, i, i zielony, zielony ładzik, tak.
A to dlatego trzeba... Co, zro, co zrobił ten Trump? Wypisał Stany Zjednoczone z I P C C. Wypisał z traktatu paryskiego. Dlaczego mnie? Przecież to jest dobrowolne. Mo- można z tamtego wyjść. To, to nie jest jakiś nakaz.
No wiesz, Unia też jest dobrowolna tak na dobrą sprawę.
No, podpisał, Kaczyński podpisał bardzo zły traktat lizboński.
Wiem, pamiętam, ale traktaty mają to do siebie, że można je wypowiedzieć, na szczęście.
No. Tak, traktat. I myślę, że powinniśmy wypowiedzieć wiele traktatów. Co z Unią? Pamiętam, jak wchodziła Unia i ja wtedy byłem radnym powiatowym. I w takiej gazecie opoczyńskiej doktor Czerniak, jedyny eurosceptyk. Ja nie byłem przeciwko Unii, ale proszę ustawić prawo. Wszystkie, dokończmy sprawy wojny, rewizjonizm granic, żeby nie wszedł. Wszystkie te rzeczy są nieuzgodnione jeszcze, więc należałoby to wszystko dopiąć na ostatni guzik.
No tak, podpisać właśnie traktaty graniczne, no ale jesteśmy nadal w stanie wojny, więc tutaj jest kłopot. Trzeba tą wojnę zakończyć, trzeba tą wojnę zakończyć.
Czyli wiesz, to dlaczego tego dzieciom nie mówią w szkole? To powinno się dzieciom uczyć. Dzieci w szkole powinny być uczone prawdziwej biologii, prawdziwej geografii,
Prawdziwej historii.
prawdziwej historii. Dlaczego? I uważam po tylu latach, że najważniejszym tema-, najważniejszym przedmiotem w szkole jest historia. Prawdziwa. Bo jeżeli nie znamy prawdziwej naszej historii, to my z powrotem popełniamy te same błędy. O czym mówił Grzegorz. O, zapraszam wszystkich, kochani, obejrzyjcie na YouTubie, jest Grzegorza Brauna Powstanie listopadowe i powstanie styczniowe. I wtedy niech wasi, to raczej licealiści już byli, bo to w liceum było, fajnie jak będzie polski, bo pierwsza klasa i druga klasa, wtedy były to czas, okres romantyzmu. Więc wtedy, nie wiem jak teraz program, możecie zrozumieć, dlaczego nasi wieszczowie pchali naród, do, nasz polski, do powstań durnych. Gdy mieliśmy swój język, swój bank, swoje wojsko, swoje urzędy, w przeciwieństwie do pruskiego czy Galicji, zaboru, było super. To dlaczego tylko w rosyjskim wybuchały?
Dlaczego za powstaniem, po, pozostawieniem Polski był tylko car Aleksander, a wszyscy, Brytyjczycy, Niemcy, Francuzi, nikt nie chciał Polski w osiemnastym roku, czy osiemset.
Znaczy w ogóle z tymi zaborami to jest, wiesz, ciekawa sprawa, bo jak przeglądałem różnego rodzaju zapiski historyczne, to tak na dobrą sprawę yy, wszedł najeźdźca, wprowadził swoją pocztę, wprowadził tak. swoją wojs- swoje wojsko, wprowadził swoją administrację, a, a, a my żeśmy co, stali bezbronni? To był w, w czasie bodajże drugiego rozbioru był jeden przypadek, gdzie broniono rzeczywiście zbrojnie ratusz. A tak się to odbyło zupełnie, absolutnie bezkrwawo. Ja sobie zadaję pytanie, dlaczego? Dlaczego sobie my Polacy tego pytania nie zadajemy? Dlaczego nie wygrzebujemy z historii, wiesz, tych informacji, że tak na dobrą sprawę to zostaliśmy sprzedani. Po prostu normalnie, zwyczajnie sprzedani.
Tak, i tu trzeba wyciągnąć wnioski. Pytanie, sto lat po wojnie pierwszej, Piłsudski, przewrót majowy. I dalej nie wiemy, gdzie poszły pieniądze od Brytyjczyków. Oni dali osiemset tysięcy funtów szterlingów przez Bank Szereszewski i spółka. Polecam książkę Henryka Nicponia Polowanie na generała. To powinna być lektura. Dopóki nie zrzucą Piłsudskiego z pomników, nie wymażą jego nazwiska jako zdrajcy, a nie stanie na pomnikach generał Tadeusz Jordan Rozwadowski, to znaczy, że Polską rządzą agentury. Bo jeżeli Piłsudski, agent trzech służb, jest gloryfikowany, to znaczy, że te y, agentury dalej mają tu swoje mapy.
No tak, no on wychodzi, wiesz, z więzienia i wsiada, no, w Magdeburgu, tak, wsiada, kupuje sobie bilet, wsiada do pociągu, przyjeżdża do Warszawy i, i, i dostaje z, z, ta, z ramienia Rady Regencyjnej władzę praktycznie.
Tak, z czasu w Magdeburgu. Przywożą go naczelnika. Ale żeby... Tak. Ale żeby nie było za dobrze, żeby Polska nie była skonsolidowana, to nie do Warszawy. On najpierw jedzie do Lublina, rząd lubelski, żeby rozwalić tą jedność Polski, mimo że yy, ten yy, rząd warszawski daje mu, daje mu. I, I zwróć uwagę, co się działo.
Rada Regencyjna.
Rząd lubelski zatrzymał chyba dwie dywizje polskiego wojska, które szły na pomoc do Lwowa Rozwadowskiemu. Tam było chyba Rydz Śmigły to wykonał z, na, z polecenia Piłsudskiego. Jak to traktować?
No właśnie, historia, no historia. Uczmy się, kochani, prawdziwej historii. Bardzo, bardzo ci, Hubert, dziękuję.
Horror! Było mi miło. Im było mi, Państwa miło.
Bardzo ci serdecznie dziękuję.
Do widzenia.
Pozdrawiam, wszystkiego dobrego.
Przebudź się, oto nowy dzień. W świetle prawdy stań, w jedności trwaj, o wolność walcz.
Przebudź się, nastał nowy dzień. Zrzuć kajdany zła i powiedz już dość, to nie jestem ja. Przebudź się, oto nowy dzień. W świetle prawdy stań, w jedności trwaj, o wolność walcz. Przebudź się. Przebudź się.